A dlaczego go nie wspierać? Ja jestem z WOŚP-em od początku, trzydziesty trzeci rok i uważam, że byłby to dziwny dzień, gdyby mnie tutaj nie było. Warto pomagać.
My jesteśmy grupą tutaj we trójkę, no i pomagamy tak samo jak kolega, no wszyscy razem uważamy, że warto, tak? No to jest bardzo ważny dzień dla, dla wszystkich, tak? No to, co, to, co możemy po prostu, to tutaj jesteśmy i pomagamy, no.
Szczerze mówiąc, koledzy mnie zaszczepili tym kilka lat temu. Teraz jestem co roku i jestem bardzo zadowolony z tego. Fajne, fajne towarzystwo, warto pomagać.
Nasza pomoc oczywiście polega na tym, żebyśmy zebrali jak najwięcej pieniążków dla e, dzieci. E, I radcownie prawni bardzo chętnie uczestniczą w takich akcjach, dlatego też e, jesteśmy z WOŚP-em w tym roku. Zapraszamy na porady prawne. E, wrzucamy do puszeczki tyle, ile możemy. E, nie ma żadnej ustalonej kwoty, także jeżeli będziemy tylko umieli, we wszystkim pomożemy.
Zbieram tak naprawdę dla miłości do innych dzieci.
Fajnie się zbiera i zdecydowałem się dlatego, bo chciałem pomóc chorym dzieciom.
Ważne jest to, żeby nieść pomoc innym. W sumie już razem tutaj, razem z przyjaciółką i z przyjaciółką zbieramy od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i w sumie warto pomagać według mnie.
Ja pierwszy raz ogólnie, ale bardzo mi się podoba i myślę, że za rok też na pewno będę.
Uważam, że niesienie pomocy innym ludziom jest bardzo ważne.
No jesteśmy razem tutaj z naszym pieskiem Sophie i e, chcemy po prostu pomóc. To jest taki pomocny pies, który e, mój tata mawia, że on oprowadza złodziei po domu, e, <laughs> dlatego no, on jest taki przyjazny i kochany, że mi się wydaje, że też może pomóc zebrać na dobry cel, e, żeby wspomóc właśnie onkologię i hematologię dziecięcą, więc taki szczytny cel.
Jesteśmy wszyscy jako grupa rekonstrukcyjna, od lat wspieramy orkiestrę, jesteśmy tu nie pierwszy raz. Serca, tym bardziej tak szczytny cel dla dzieciaków w tym roku, także wspieramy zawsze.